Płatność w mgnieniu oka, bo wystarczy do jej dokonania dosłownie jedno spojrzenie. To nie film science fiction, a nowa rzeczywistość we wrocławskich restauracjach, sklepach, piekarniach czy kawiarniach. I gotowe. Bardzo dziękuję. A od niedawna z takiej płatności mogą skorzystać także pasażerowie wrocławskiego MPK.
Jedziemy z duchem czasu. To nie tylko nowy tabor, to nie tylko nowe torowiska, ale także nowe sposoby dotarcia do naszego klienta. Na razie dwa elementy. Po pierwsze bilety, zarówno te jednorazowe, jak i miesięczne. To z tych dobrych wiadomości, ale także ci, którym czasem noga się gdzieś tam omsknie, będą mogli zapłacić za mandat, za jazdę bez ważnego biletu. Na ten moment ta płatność jest dostępna w naszym biurze obsługi pasażera przy ulicy Prusa 75.
Jakby ci ktoś powiedział, że możesz zapłacić okiem, to co byś sobie pomyślała?
Nie wiem, <laughs> dziwnie.
Czemu dziwnie?
Bo to takie nietypowe.
Czy to bezpieczne i czy to działa? To na każde z tych pytań odpowiadamy jak najbardziej tak, a to z kilku powodów. Ten główny pierwszy, że nasza tęczówka oka jest absolutnie wyjątkowa. Posiada ponad 250 cech, zarówno prawa, jak i lewa różnią się od siebie. Po drugie, urządzenia też są skalibrowane w ten sposób, że nas interesuje żywe oko, oko z właścicielem. I nie jest problemem brakująca gotówka czy zapomniana w domu właśnie z portfelem, który sobie spokojnie leży na półce. Nie jest nam potrzebna karta czy też telefon, którym do tej pory płacimy, ale może nam się rozładować albo właśnie zostawiliśmy go w domu. Nic nie potrzebujemy mieć przy sobie po to, żeby zrealizować płatność.
Fajnie, dobrze, że Polacy takie rzeczy wymyślają.
To trzeba jeszcze korzystać zacząć.
No tak, na pewno. Znaczy myślę, że no, może w przyszłości tak zrobię.
Skorzysta pani?
No myślę, że tak, że się przekonam.